Za mało psi. You must construct additional pylons.
No to mi akurat się udało. Teraz tu może się opuszczę, zobaczymy, co tu jest.
No.
O!
Yes!
Jedzonko zawsze dobre.
Tak. Jest tylko dobre.
Ciekawe, co miał w tym wazonie.
Nie wiem.
Okej, tego na pewno nie chcę.
Nie.
Simon jest pogromcą wampirów, a nie jakimś ninja. Dobra, tam nawet nie będę zaglądał.
Jest taka... Zgaduję, że na tych książkach można spokojnie stać. Właśnie tutaj naprawdę pełna kontrola nad Simonem umożliwia takie kombinacje w książek, platform i TP i TD.
To się akurat... Ten toporek się nam może akurat przydać. O, może nie. <laughs>
Uważaj.
Okej, przewinę sobie.
O tym mówiłem.
Bo chcę grać.
Trzeba go tak w...
No tak, jak nas zepchnie na dół, to nie możemy wrócić. Super.
Koncentracja mistrza Zen for the win.
Dobra. Wow.
<laughs> I no tak.
Tak, po raz kolejny przypominamy, gdzie najlepiej uważać przy zbieraniu przedmiotów. Tutaj może już nie będę ten...
Dobra.
Hurra!
Save state Plaox.
Teraz ten gość będzie nas powstrzymywał przed nie wiadomo czym. <laughs> Może na razie nie. <laughs> Wow.
Wow!
I kurczuk. Czy też schabowy. Gin, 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 dziękuję. Oczywiście moje przejawy sympatii do tego gościa są wszystkim znane. Mianowicie nie lubię tego gościa.
To ja jestem trochę wyczulony na to miejsce, gdyż nagle zacznie się podłoga podnosić i będziemy musieli kucać. Wow. To było przypadkowe.
Już nie idzie zbyt dobrze.
Z tymi nietoperzami to było naprawdę przypadkowe.
Giń!
Na razie zabijam świeczniki. Aj!
Uuu. <laughs> Gra zaczyna się robić trudna.
Aha, gdzie teraz uderzyć? Co już po sekrecie?
Nie, nie może być. W górę, w górę.
Co jest?
No.
Przydałby się schabowy, a nie jakiś tam ulepszenie krzyża.
Wiesz co, ja bym ci radził w tym momencie zrobił jakiegoś save state'a na slocie, którym jeszcze nie używasz.
To się dostosuje do twojej porady. Okej, czyli na F8 tak samo.
Bo to
Tego gościa też nie lubię.
marnuj do woli. No. Ta.
Manuj do woli, jo.
Trzeba będzie umieć.
No chodź do góry.
I dlaczego on, no, ja mam wrażenie, że on w ogóle nawet nie obrywa.
Ale da się go zabić. Co, uciekł? No zobaczymy, co jest na dole.
Dobrze, to hej, nam to odpowiada.
Tak, świeże mięsko.
To też.
Zobaczymy, co nas ominęło. O, duże serduszko, ale amunicję mamy pod dostatkiem.
Mhm. Uuu. Założę się, że tu będzie pułapka jakaś. Nie, nie będzie.
Tak, będą nietoperze. Chyba.
Jestem po prostu podejrzliwy strasznie.
Tylko obraz, który nas dusi.
Ja wolę po prostu chodzić, kiedy ta wyrwa się pojawi. To coś, to podwyższenie w podłodze. O matko, dajcie mi się wysłowić w języku polskim. I wtedy wystarczy po prostu kucnąć.
Tam jest po prostu jakiś... To jest po prostu kret, nazywajmy rzeczy po imieniu. Jakieś te krety, kościotrupy pewnie tam łażą.
<laughs>
O, o, u.
Boże. No nie, dwóch?
O. Dwóch na jednego banda łysego.
Taniocha.
Ua, dusi mnie.
Taniocha. Taniocha, taniocha, jeszcze raz taniocha. Gwarantowana przez markety Castlevania S.A.
<laughs>
Lepiej zrób tutaj zapis. No. I przygotuj się. A tak.
Już myślałem, że oberwę od krzyża.
O!
Naprawdę takie zwidy miałem. <laughs> Jedzonko.
<laughs> O!
Wow.
Dusiciel Boa.
I teraz chyba czeka nas walka z bossem. Jak mówiłem, przerośnięty wojownik.
Już?
Jo.
Świetnie, to świetnie. To
Tak, ciska nas toporami, aż zobaczymy.
nie był za długi etap. O, co za głąb. Rzucać toporami. No, gin, gin, gin. Nie lubię gościa.
Kto toporem wojuje, od krzyża zginie.
Krzyżem go.
Co się stało?
Gra polecana przez Instytut Obrońców Krzyża.
Dalej drążymy w zamku Drakuli.
A to się stało, że zostaliśmy zrzuceni i to będzie długi etap. A jest.
Do jakiegoś... Tak. Na start spotykamy się ze starymi znajomymi pajączkami. Teraz jeśli ktoś tu nie potrafi, to może na...
Właśnie, jak już...
Ktoś nie potrafi tam wyczuć momentu, to może równie dobrze wskoczyć na tę platformę i przejść nad nimi, omijając po drodze wszystkie power-upy. No i teraz tutaj mamy kropelki, ale tym razem jakiejś mazi, kwasów czy czegokolwiek. W każdym razie może ono nas zranić i zabić. Jak mamy mało...
Dokładnie. Poza tym tutaj widać, że to jest kombinacja etapu, nie wiem, więzienie i jakieś ścieki, coś w tym stylu, prawda? A to mi się bardzo źle kojarzy, bardzo źle kojarzy, jeżeli chodzi o oryginalną Castlevania.
Co, odwiedzimy jakieś te żółwie ninja?
Nie, niech szlak trafi etap 10 i 15 z oryginału. O to mi bardziej chodzi. A i te oczy. To oko.
Znaczy, te oczy mogą ranić.
Po prostu jak jest jakieś oko, to ja mam zakodowane w myślę, że to muszą być oczy, bo z reguły jest para oczu.
O.
Oczko.
Ożeż ty.
Oczko.
Pięknie. <clears throat>
To robiłeś tu jednak jakiś save state. Już myślałem, że nie. Może właśnie, może jednak warto od samego początku iść górą.
Tak, czyli na dół pójść tylko wtedy, jak naprawdę się tam kończy amunicja. O!
Mhm. A amunicja...
Zostałem trafiony przez...
Fail. Amunicja będzie nam tylko wzrastać, nie kończyć głupie oczy. Lepiej rzuć krzyżem dla oczyszczenia ten. Jak będziesz wchodził w tą platformę, to porzucaj parę razy krzyżem. Trochę ponad.
Ble.
Wkurzające dziadostwo i tylko
Co za...
tyle mam wam do powiedzenia.
Dobra, może się cofnę.
<clears throat> Tak, to też jest wkurzające bardzo dziadostwo. Feel the power. Now I've got your power.
Feel the power of kurczak. Okej, zobaczymy, co nas teraz czeka. Kolejne platformy. Kolejne przeszkadzajki.
Przeszka, przeszka, przeszkadzajki. No właśnie, i tutaj można sobie postać na platformach, na których dole są kolce. To jest coś, do czego no po prostu nie przywykłem w większości grach, jak ustanie się na czymś takim, to jest śmierć gwarantowana. Chodzi mi tutaj o platformówki.
To zobaczymy sobie, co tutaj mamy.
Nie.
<laughs>
Wow! Nie zauważyłem tych mieczy. Czy tych...
Na górze są jeszcze. No właśnie. O! Stary znajomy z etapu Hydry. Tak?
I krzyżyk na drogę.
Chciałbym w tym miejscu pozdrowić serdecznie Hydrę.
Chociaż ten krzyżyk mogłem... No tak. Użyć kawałek ten dalej.
Już chciałem powiedzieć, że twórcy nie będą się nad nami znęcać, dają nam serduszka w miejscu, gdzie praktycznie nie możemy ich dostać. A ja nie doceniam twórców, nie doceniam ich genialności.
Nie, to było głupie.
No i tym razem oczywiście dostaniemy ich mniej. Zapisz.
Czytasz w moich myślach.
Jak już zapisywać, to często i gęsto.
No pewnie.
O, sekrecik, o. Coś, czego no, wyjątkowo nie potrzebujemy tym razem. Można się przejeść. O!
O!
Ucieka! <laughs> Nie ma to jak rozładowanie atmosfery.
Może po prostu teraz nie będę ruszał tych świeczników, bo nie ma po co. Będę się skupiał bardziej na przeciwnikach. A świeczniczki to
A właśnie, ile jeszcze nam etapów do końca zostało?
Znowu to samo. Teraz ten i potem będą bloki. Już literowe.
I lepiej zapisz. Zapisz, zapisz, zapisz.
Najlepiej zapisywać tuż przed nosem przeciwnika. No nie?
I od razu uderzaj.